Inicjatorem koncertu jest przede wszystkim Stowarzyszenie Kiwanis. Moi przyjaciele w tym bardzo pomagają. Pokładam nadzieję takie, że, że uda się uzbierać sumę na to, żebym wyjechała do dobrego brata, do Osieka, na rehabilitację, gdzie przyszła największa, gdzie przyszła największa poprawa.
Jeżeli kogoś dzisiaj nie będzie, a chciałby pomóc, jest utworzone cały czas działające konto bankowe dla Natalii. Będzie można wpłacać pieniążki na ten, na to, na ten cel.